Za nami sesja absolutoryjna powiatu opolskiego. Jest to najważniejsze wydarzenie w życiu każdego samorządowca i cieszę się, że otrzymaliśmy absolutorium jednogłośnie. 20 radnych obecnych na sesji zagłosowało za. Rok 2021, dobrze wiemy, był rokiem pandemicznym, rokiem kolejnym trudnym i jeżeli chodzi o pieniądze i jeżeli chodzi o wykonywanie zadań. Mimo to zrealizowaliśmy wszystkie zadania zaplanowane, przede wszystkim zadania inwestycyjne drogowe, o których mówią nasi mieszkańcy. Z głównych zadań drogowych to inwestycje w Zimnicach Małych, w Goszczowicach, w Masowie, ale rok 2001 to również potężny projekt i jego finalizacja, którego powiat opolski był liderem, czyli e-usługi geodezyjne i kartograficzne, czyli coś, z czego jesteśmy bardzo dumni, bo jest to określane jako rewolucja w dziedzinie usług geodezyjnych. Dzisiaj nasi mieszkańcy, nasi inwestorzy, projektanci nie muszą wychodzić z domu, żeby załatwić sobie mapki, żeby zobaczyć, kto jest właścicielem gruntów, bo wchodzimy w system, płacimy za dokumentację, za mapkę, dokumenty trafiają do nas na pocztę mailową. No i jeszcze mogę tylko pochwalić się, że w tamtym roku udało nam się zrealizować z własnych środków nowoczesne boisko lekkoatletyczne w Niemodlinie za ponad 2 miliony 300 zł, które spełniło oczekiwania nie tylko uczniów, kadry, ale przede wszystkim lokalnego środowiska w Niemodlinie.